Cześć, z tej strony Kala. Witam Was w najnowszym filmiku stworzonym dla Świata Pasji. Dzisiaj przychodzę do Was z tutorialem na taki wiosenny, radosny blejtram. Jeżeli jesteście ciekawi, jak powstał, zapraszam do dalszego oglądania. Mam tutaj podobrazie malarskie dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Wymyśliłam sobie kolorystykę żółto-biało-brązową i dlatego przygotowałam sobie żółtą farbkę, to będzie moje tło. Dodatkowo taką mm, złamaną biel, może, może taki jasny brąz i ciemny brąz, zobaczymy. Gdyby coś, będę się wspomagała jeszcze moimi color glowami. Kompozycję chcę ułożyć z, na takiej ramce, którą zrobiłam z masy super lekkiej. Mam też takie gąski, tekturowy napis i różne kwiatki. Oprócz tego mam gałązki, nie wiem, czy je użyję, jakiś sizal, też może kuleczki. Zobaczę, zobaczę jak mi pójdzie. Z papieru akwarelowego chciałabym sobie zrobić listki do moich kwiatków i dlatego wybrałam sobie papier akwarelowy. Właśnie tu na początek zielone, zielonkawe color glowy i mam też fluid akrylowy w kolorze awokado. Znając siebie, zacznę od rękawiczek, bo myślę, że na pewno się bardzo mocno pobrudzę. Więc dla mnie to jest zawsze must have w takich projektach mediowych. O, tak myślę, że jeszcze może, może użyję chrobotek. Tak teraz spojrzałam, że mam go tutaj, więc czemu nie? Odłożę na razie blejtram, żeby mi się nie pobrudził. A, na moje tło też wybrałam sobie taką maskę z Studio, Studio Light. Więc myślę, że fajnie mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że fajnie mi to wyjdzie. Zacznę od papieru, który przygotuję sobie na listki. Jest to papier akwarelowy. Zmoczę go wodą. Myślę, że ten jeden mi wystarczy. Rozprowadzę na nim fluid akrylowy. Dobra, tyle to chyba i tak już będzie całkiem dość. Oczywiście zrobię chlapanie z innych kolorów, żeby fajnie to wyglądało. Tu mam emerald. Pomogę sobie moją mini łyżeczką.
Mój papier jest już w miarę wysuszony, ale jeszcze go odłożę na bok, żeby dosechł tak samoistnie. A ja zabiorę się za malowanie tła. Mój blejtram jest już fabrycznie zagruntowany, więc nie muszę go pokrywać ani żadnym podkładem, ani gessem. Rozprowadzam farbkę pigmentową. Ojej, ho, ho, ho. Um, hmm. Nie sądziłam, że będzie aż taka intensywna. To wiecie co? Ja to muszę czymś, yy, czymś troszeczkę ostudzić. Więc tak, przez maskę, po, po, po podsuszeniu przez maskę nałożę białą pastę modelującą. Moja baza już w miarę wysuszona. Teraz biorę sobie taki dość duży, szczeciniasty pędzel i białe gesso i metodą suchego pędzla po prostu to wszystko ładnie zabielę. Jak widzicie, biorę pędzel, nadmiar gesso sobie ściągam. No i co? I zaczynam zabielać.
Ok, już wszystko wybieliłam tak jak, tak jak chciałam. No nie spodziewałam się aż tak jasnego koloru. W sumie mogłam się spodziewać, ale jakoś tak myślałam, że ciemniej będzie wyglądał na blejtramie. Blejtram odłożyłam do naturalnego wyschnięcia. Tymczasem znowu wracam do mojego papieru na listki i jego też troszkę przybielę. Gdzieniegdzie po prostu takie maziaje, żeby się pojawiły. Nawet nie wiem, czy w kamerze je będzie można uchwycić. No, dosłownie taką mgiełkę nałożyłam, więc no mało tego widać, mało co to widać w kamerce, ale oprócz tego chciałabym zrobić też chlapania. Z tym, że chyba nie wykorzystam gesso, a inne media. Myślę, że tą farbkę wezmę. To jest pigment akrylowy. On ma taką właśnie złamaną biel. Nie wiem, czy go dobrze wymieszałam. I nim zrobię chlapania. Nie, nie wymieszałam go dobrze, bo mi się trochę chyba zważył. No zaraz zobaczymy. Myślę, że chyba go dodam też na, na swoje płótno w postaci chlapek. To chyba będzie dobry pomysł, żeby dodać tutaj jeszcze chlapki.
Ok, i chlapania z brązu właśnie się zastanawiam, czy dodać tego jasnego, czy ciemnego koloru. Chyba pójdę w ciemny. Chlapnięcia już mam. Niech to teraz samo troszkę wyschnie, a w tym czasie zagesuję na biało moje wyciski z masy lekkiej. Mata czysta, więc mogę przejść do kolejnego punktu. Stwierdziłam, że jednak oprę sobie całą kompozycję na sizalu, dlatego też rozgrzewam klej na gorąco, bo jednak sizal najlepiej mi się przykleja na gorąco. Można też przykleić go na heavy body gel, ale to trwa trochę za długo jak na moją cierpliwość. Jeszcze przypomniała mi się w międzyczasie jedna rzecz. Wybrałam sobie tutaj taki napis, który będę chciała jeszcze pomalować z boku na biało. Ja te tekturkowe napisy bardzo lubię malować takim tuszem akrylowym. Dobrze go wymieszałam.
Teraz tak po prostu sobie tapuję z boku wszystko. Dzięki temu mam pewność, że ten napis mi się nie rozwarstwi z czasem, bo lakier go fajnie tutaj z boku zabezpieczy. No plus fajnie to wygląda po prostu według mnie. Ten lakier ma już trochę lat, więc no już ani nie wygląda, jest też już trochę gęstszy niż na początku. Ale wciąż go bardzo lubię, jeszcze mi nie zasechł, więc fajnie. Prawię sobie oczywiście paluchem, bo jest już troszkę za gęsty gdzieniegdzie, więc grudkuje się. Ok, zostawiam to do wyschnięcia i wracam do mojego sizalu, bo już widzę, że się rozgrzał klej. No dobrze. Myślę, że na razie tyle wystarczy. Gdyby coś, zawsze mogę tego sizalu trochę wyciąć, bądź dodać więcej. Ale myślę, że tyle będzie ok. Jak gdzieś Wam się coś nie podoba, to zawsze można przyciąć. Ja tak zawsze robię. Jeśli coś mi za mocno wystaje, to ja po prostu to przycinam. Oczywiście nie jakoś mocno, żeby nie zrobić sobie takich bardzo ostrych końcówek tego sizalu, bo to nie wygląda zbyt ładnie. Ja się zastanawiam, czy dodać tu jakieś zdjęcie. I chyba dam tu jakieś zdjęcie. Poczekajcie, poszukam. Hmm. Na dzień dobry mi się takie fajne zdjęcie z Craft O'Clock wybrało, gdzie dziewczynka trzyma zajączka. I bardzo by to pasowało. Widzicie? Czy króliczka? No zajączka jakiegoś trzyma. Hmm, tylko mamę bym musiała wyciąć z tego zdjęcia. No, takie zimowe. No dobra, skoro to było pierwsze z brzegu, jakie mi wpadło tu w ręce, no to, no to wytnę tą mamę po prostu. Zobaczmy.
Okej. Okej, więc tak na oko sobie przyłożyłam to. No i fajnie, to mamy nawet całkiem fajny motyw świąteczny. Mam jeszcze końcówkę taki glue, więc wybiorę, wykorzystam taki glue. Jest na tyle gęsty, że powinien mi to fajnie szybko złapać. Więc odkładam go, żeby wysechł. W tym czasie wytniemy listki do, do naszej kompozycji. Już wszystko, co chciałam, powycinałam. Zobaczcie, jakie fajne listki mi wyszły z tego papieru akwarelowego, którego z wami, który z Wami yy, barwiłam. Oprócz tego jeszcze docięłam sobie kilka takich delikatnych gałązek i yy, takie, yy, takie gałęzie z papieru kraftowego, ale chciałabym je jeszcze troszkę przyciemnić i do tego wykorzystam dwa y, tusze Distress, Vintage Photo i Walnut Stain. Więc zrobię po prostu, może na tym białym będzie lepiej widać, taką poduszką mm, będę je przecierała bez ładu i składu. Dzięki temu nasze gałązki wyglądają tak. Na pierwszy rzut oka trochę dziwnie, bo tutaj te boki są może niedomalowane, ale według mnie ma to też swój urok. Tak myślę, że zanim całą kompozycję wkleję, to chciałabym jeszcze dodać jeden kolor. Jak możecie zobaczyć na tej masce został mi taki kolor pomarańczowy i myślę, że w to pójdę, po prostu dodam tu pomarańczowego do tła. Wykorzystam kolor Glow w takim kolorze.
No dobrze, jest już całkiem suche. Jak widzicie, po wyschnięciu ten kolor troszkę nam się wchłonął w tło i nie jest tak intensywny. I też fajnie błyszczy pod światło. Prawdopodobnie kamera tego nie łapie teraz, bo już jest dość późno u mnie. No to co, zabieram się za kompozycję.
Ok, myślę, że swoją kompozycję już skończyłam. Co jeszcze zrobię, to dodam kuleczki na sam koniec. Kuleczki zawsze fajnie wyglądają w projektach. Ostatnie suszenie. Zafarbuję kuleczki i to będzie już koniec.
Stwierdzam, że jeszcze troszkę pobielę jednak kwiatki, ale to naprawdę troszeczkę przy pomocy suchego pędzla. Ok, skończyłam projekt. Prezentuje się tak. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzięki za oglądanie. Pa!